Siema, z tej strony Dawid. To jest taki eksperymentalny troszeczkę odcinek. Zakupiłem nowy sprzęt, staram się uzyskać jak najlepszą jakość, żebyście widzieli. Oczywiście nie mnie, <laughs> tylko zwierzaki, które pokazuję, ewentualnie gości, którzy będą. Więc o czymś porozmawiamy, żeby to nie było o niczym i porozmawiamy sobie dzisiaj o ciemnych genach. Zanim jeszcze wyjaśnię, o co mi dokładnie chodzi, to, to powiem Wam kilka szczegółów technicznych. Staram się nagrywać z dwóch kamer, żeby uzyskiwać dla Was jak najlepsze zbliżenia i jak najlepsze yy, przebitki zwierzaków. Yy, czeka mnie kilka fajnych spotkań. Umówiłem się ze spe- specjalistami od pewnych gatunków. Będę ich odwiedzał, więc chcę teraz sobie dopracować wszystko technicznie, żeby tam nie było żadnych pułapek. Dobrze wiecie, że jestem kulawy w te klocki, więc tak to wygląda. Filmy będą pojawiały się regularnie, raz w tygodniu, w sobotę o godzinie dwunastej. Wolę, żeby to było regularnie i raz w tygodniu, niż trzy tygodnie się nic nie pojawi, później w tygodniu trzy, więc tak będziemy działali. A teraz przechodzimy do rzeczy. Słuchajcie, ciemne geny u Regiusów. Ogólnie jakieś parę lat temu, pamiętam, była moda na jasne geny. Ludzie robili super pastele, mieszali to ze sobą, jakieś fajery, wanille, rozjaśniali i tak dalej. Później w ostatnimi czasy przyszła moda na geny yy, ciemne. I te geny ciemne robią teraz bardzo dużą furorę. Moim zdaniem bardzo istotne jest to, żeby połączyć to z głową, tak? Czyli yy, połączenie trzech ciemnych genów może nie dać tak fajnego efektu, jak na przykład połączenie dwóch ciemnych genów i genu jasnego, albo jednego ciemnego i dwóch jasnych. Można naprawdę różne efekty uzyskiwać. Jakie mamy popularne geny ciemne? Ja Wam pokażę na przykładzie tych, które ja mam u siebie w hodowli. No nie powiem Wam o tych, których nie mam, bo, bo nie mam jakich pokazać. Najpopularniejszym genem ciemnym jest Black Pastel i Cinnamon. Zaraz Wam pokażę takie wężyki. Black Pastel, Cinnamon. Czy to jest to samo? Słuchajcie, forma super, bo jest to niekompletny dominant, zarówno w Black Pastelu, jak i w Cinnamonie daje nam czarnego węża, który może mieć te problemy duck face, tak? Czyli zniekształcony pyszczek. Są to geny aleliczne podobno, więc skrzyżowanie cinnamona z Black Pastelem daje nam eight balla, czyli też czarnego węża, którego nie odróżnimy od Super Black Pastela czy Super Cinnamona. Niektórzy twierdzą, że Black Pastel ma jakieś tam bardziej jaskrawe kolory. Inni twierdzą, że cinnamon jest bardziej blady, ale ja już widziałem tak jaskrawe cinnamony i tak jaskrawe Black Pastele, że masakra. Pamiętajcie, że do tego, do tych odmian dochodzi selekcja. Hodowcy zostawiają sobie najładniejsze osobniki i coraz bardziej kontrastowe selekcjonują i później po jakimś czasie ten Black Pastel od innego Black Pastela się różni. W momencie, moim zdaniem, nawet jak to są osobne geny, choć uważam ja, że, są, że to jest to samo, jak ktoś zrobił eight balle, czyli połączył Black Pastela z Cinnamonem i zrobił całego czarnego węża i go sprzedał jako eight balla, to w tym momencie już nie wiemy, gdzie są black pastele, gdzie są cinnamony. Czy kupiliście kiedyś węża, który był black pastel łamany przez cinnamon? Rzadko takie coś się zdarza. A z tych eight balli powstają młode. I jak one są sprzedawane? Jako black pastele czy jako cinnamony? Czy jak hodowcy jest wygodniej? No nie oszukujmy się, moim zdaniem to już zostało tak zaśmiecone, że nic z tym nie zrobimy. Będzie odcinek o black pastelach i cinnamonach i poruszę ten temat głębiej. To samo tyczy się leserów i to samo tyczy się baterów. Tak samo bliźniacze odmiany. Zrobimy w ogóle odcinek bliźniacze odmiany barwne. A teraz przejdźmy do rzeczy. Black pastel, bardzo fajna odmiana, która nie traci koloru z wiekiem. Pokażę Wam. Tu mamy maluszka, który już widzieliście go na kilku filmach. To jest Black Pastel Het Piebald. I patrzcie, jaki to jest piękny, ciemny wąż. I one w ogóle nie tracą kolorystyki z wiekiem. Zaraz Wam pokażę matkę tego węża dorosłego, który jest jeszcze ciemniejszy niż ten wąż. Spójrzcie, dumna mamusia, wielka krowa, cztery kilo Black Pastel. Ona jest zła. Patrzcie, jaki przepiękny wąż. On w ogóle nie stracił na kolorystyce. I do tego można dodać różne geny i uzyskiwać naprawdę bardzo fajne efekty. Zaraz Wam pokażę może coś jeszcze z Black Pastelem. To zobaczycie, jakie będą efekty. Co jest taką cechą specyficzną Black Pasteli? No właśnie ten ciemny kolor, bardzo często robiący się stripe na grzbiecie. Przede wszystkim ciemna głowa. Tutaj do Black Pastela mamy dodany gen Enchi. Ciekawostka, to są geny aleliczne, czyli Black Pastel Enchi jest już tak jakby formą super, więc młode po tym będą w połowie Black Pastelami, w połowie Enchi, nie będzie żadnych klasików, nastąpi ten rozszczep genów. Ale patrzcie, co tutaj Enchi zrobił z Black Pastelem za efekt, tak? Mamy troszeczkę ten wzór taki bardziej rozjechany. Tutaj Enchi i, i Black Pastel zrobiły robotę, ale, ale patrzcie na kolorystykę. Enchi, czyli te takie specyficzne przybrudzenia i mamy dalej ciemny gen, czyli pomieszanie jasnego genu z ciemnym, ale Enchi jest specyficznym genem. Ciężko go zaklasyfikować, jest sam w sobie jasnym genem, a w połączeniu z innymi genami no daje bardzo ciekawe efekty. I warto, warto robić te projekty z głową. Ja na przykład tego węża użyję do projektu z albinosem. On jest stuprocentową heterozygotą na albino.
I ten wąż yy, ma zrobić albinosy, więc Black pastel i albino bardzo ze sobą idzie w parze. Następny gen yy, to bardzo popularny gen Leopard. Gen Leopard jest genem yy, nie tak może bardzo ciemnym, ale robi bardzo fajne efekty z innymi genami. Nie mam samych leopardów, mam w połączeniu z innymi genami, ale pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda. Tutaj mamy leoparda w połączeniu z Enchi. Patrzcie, jaki fajny efekt. Specyficzny wzór, układ wzoru dla Enchi. Specyficzna głowa dla Enchi. Ciemna na górze. Specyficzna cecha też leoparda. I efekt mega fajny, nie? Tutaj mamy też węża sto procent het albino, nie? Czyli leopard i Enchi w albino też powinny dać naprawdę świetny efekt. Więc bardzo, bardzo fajny wąż. Spójrzcie, tutaj mamy G H I Yellow Belly. Są dwa geny, samo G H I troszeczkę się różni, ma mniej tego żółtego koloru, ale, ale popatrzcie, jak pięknie ten gen wygląda. Yellow Belly go troszeczkę tutaj rozświetlił, więc efekt moim zdaniem jest mega, mega kozacki. No i ten gen naprawdę współpracuje z przeróżnymi genami. W albinosach wygląda niesamowicie. W połączeniu z jasnymi genami robi mega robotę, bo zawsze pozostaje ciemny, nawet w połączeniu z pastelem. Mam piękną samiczkę z pastelem, ale jest tak na wylince, dosłownie jest tak szara, że nie będę jej pokazywał. Innym mega fajnym, w ostatnich czasach bardzo popularnym genem jest gen Black Head, który posiada też swoją formę super. Yy, teoretycznie bardzo zbliżony do klasika, ale zwróćcie uwagę, że naprawdę jest o wiele ciemniejszy. Ma też na boku ciała takie specyficzne, jasne podbicia. Ale to jest gen, który w singlu wygląda, no powiedzmy przeciętnie, ale w połączeniu z innymi genami robi mega, mega robotę.
Tutaj natomiast mamy dosyć specyficznego węża. To jest samczyk i tutaj jest połączenie genów właśnie Blackhead, Mojave, Enchi i Red Gen, possible Red Gen, tak? I co tu jest specyficzne dla Blackheada? No popatrzcie, wąż ma bardzo, bardzo ciemną głowę. Ma tutaj te takie białe podbicia dookoła tutaj tych alien headów, więc wygląda to świetnie. Mojave, specyficzny układ wzoru. Enchi, te takie zabrudzenia po bokach i cała ta kolorystyka, jak to w przypadku Enchi. Zwróćcie uwagę, ona jest taka jakby zabrudzona. I razem dało to naprawdę świetny efekt. Jeden ciemny gen, jeden jasny i jeden taki, no też można by go zaliczyć Mojave do takich, no przeciętnych, ani jasnych, ani ciemnych. Efekt przekozacki. Połączenia dwóch ciemnych genów też dają świetne efekty. Popatrzcie, tutaj mamy połączony gen G H I z genem cinnamon. Dwa ciemne geny i dały nam naprawdę fajny efekt. Następne dosyć ciekawe połączenie. Tutaj mamy Lesser G H I, tak? Czyli jasny gen z ciemnym genem. Patrzcie, jak G H I świetnie utrzymuje. O, ona jest taka dzikuska. Jak ciemny gen, ten G H I utrzymuje świetnie tą swoją kolorystykę, nie? A do tego Lesser rozświetlił górę węża. I na koniec ciekawy wężyk. Mówi się, że czarne węże to tylko super black pastele, super cinnamony, ewentualnie sumy, czyli super mahogany. A tutaj co mamy? Popatrzcie. Mamy tu blackheada, mamy tu cinnamona i mamy tu champagne, który rozwalił całkowicie ten wzór na tym wężu. Do tego samiczka jest sto procent het albino. No, urody jej nie brakuje. Uwielbiam takie ciemne węże. Zrobiłem u siebie na hodowli wiele super black pasteli, super cinnamonów. Nie wiem, jakim cudem je sprzedałem, ale niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto nie sprzedał swoich holdbacków, a później żałował. To chyba norma, nie?
Patrzcie, jaka piękna samiczka. Dzięki wielkie, że byliście ze mną. Standardowo zapraszam na grupę na Facebooku Terrarystyka Dawid Liptak. Tam będzie się działo sporo odnośnie kanału, ale widzę, że fajna społeczność się zbiera i ogólnie robi się fajna grupa terrarystyczna, na której będzie fajna atmosfera, nie będzie pewnie gównoburz, będziemy o to dbali. Trzymajcie się i pamiętajcie, od teraz w, o dwunastej w sobotę filmy regularnie. Dzięki wielkie, trzymajcie się, pozdro.